Przez lata myślałeś, że każde nie, które wymówisz, czyni cię złym człowiekiem, ale to kłamstwo, które kradło ci kawałek życia za każdym razem. Twoja odmowa nie jest atakiem na drugą osobę, to po prostu ochrona tego, co w tobie najcenniejsze, twojej energii, czasu, zdrowia psychicznego. Kiedy mówisz nie czemuś, co cię wyniszcza, mówisz tak temu, co naprawdę ma znaczenie. Może boisz się odrzucenia, może czujesz się odpowiedzialny za emocje wszystkich wokół, ale musisz zrozumieć, nie jesteś ratownikiem całego świata. Zacznij od małych kroków. Odmów propozycji, na którą nie masz ochoty. Powiedz nie, dziękuję, bez długich tłumaczeń, które tylko dają innym przestrzeń do manipulacji. Wytrzymaj ten dyskomfort, to uczucie ściśnięcia w żołądku, gdy widzisz rozczarowanie w czyjejś twarzy. To nie jest twoja wina, to ich emocje, a ty nie jesteś za nie odpowiedzialny. Czasem będziesz musiał powtarzać swoją odmowę jak zdartą płytę. Spokojnie, konsekwentnie, bez nowych argumentów. I wiesz co? Świat się nie zawali. Ludzie mogą być rozczarowani, ale ci, którzy naprawdę cię szanują, nie przestaną tego robić, bo powiedziałeś nie. A ty w końcu poczujesz, jak to jest oddychać pełną piersią, żyć swoim życiem, nie cudzymi oczekiwaniami. To jest twoja droga do wolności, do bycia sobą, bez przepraszania za to, że istniejesz. Polub, skomentuj, prześlij dalej.